Brutus! Dzisiaj dodatkowa sekunda nauki dla ciebie. Masz. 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 Masz tu, Brutus. Masz. Masz. Masz, serek. No. Otwieraj. Brutus. Inteligencie pieprzony. Masz. No, masz. Masz. Dobra, masz. Najpierw zjedz. <clears throat> A drugi musisz wywalczyć, bo jak nie, to ban. No, masz. Brutus, no masz. Brutus. Co patrzysz na mnie tak? Uszol. Brutus, masz. No, masz. No, masz. No, masz. <laughs> Masz. Brutus, masz. No, masz. Masz.